Masz jakiś problem?
A ty, synek, masz? Góral z krwi i kości, człowiek, w którym zakochały się miliony Polek, zabawny, przystojny i do tego z sześciopakiem na brzuchu. Jak on to robi? Mam milion pytań do Qczaja.
Zapomniałeś jeszcze dodać, że ukochanek i wysoki dodatkowo.
Na sam początek mam dla ciebie challenge. Jesz takie rzeczy?
Łoż ty. Jem takie rzeczy i nawet mi się zdarza na noc zjeść.
Naprawdę? Ale to cukier i czekolada.
Tak. I trudno, czasami trzeba.
Jak ty w ogóle masz na imię?
Daniel Józef Qczaj.
Serce czy rozum?
Zawsze serce.
Mięśnie czy rozum?
Jedno i drugie może być.
Owsianka czy skakanka?
Skakanka, skakanka.
Love story czy insta story?
Nie żyję bez Instastory.
Często klniesz?
Juhuhu.
To co cię wkurwia?
Kurwa. Wkurwiają mnie różne rzeczy. Jak ludzie są podli, nie potrafią wziąć odpowiedzialności za swoje życie, obarczają swoimi problemami resztę świata. Problem jest w nich, a nie we wszystkich dookoła do kurwa.
A hejt cię wkurwia?
W chuj mnie wkurwia. Ja też miałem trudno, też miałem Wziąłem się za siebie, nie zwalałem winy na ojca, na matkę, na wszystkich dookoła i w wieku 32 lat mogę powiedzieć, trzymam swoje życie w ryzach.
To jak wziąć życie za mordę?
Wstajesz po prostu pewnego dnia i mówisz, w którym momencie swojego życia jestem, a w jakim momencie swojego życia chcę być za parę lat. I czy chcę być w takim miejscu swojego życia, czy jednak chcę być fajniejszym. I biorę się za naprawianie rzeczy, które
Ile w tobie jest górala?
Bardzo dużo jest górala.
Umiesz grać na skrzypcach?
Na skrzypcach nie umiem, ale umiem pięknie śpiewać.
A tańczyć?
Tańczyć po góralsku też umiem.
To tango czy mambo?
Mam, bo jest bardziej moje takie, wiesz, dupcią ruszać.
Dlaczego mi się zimą śpią?
Bo im kurwa jest zimno po prostu, no.
Tańczący z gwiazdami czy tańczący z wilkami?
Gwiazdy są na niebie, ja lubię wilki.
Ile promieni ma słońce?
Nie liczyłem, nie wiem, dużo. No. Jak się tak patrzy, to tak ci łzawią oczka.
Dlaczego zawsze się tak drzesz?
Ja mam ogólne w sobie. Ludzie pytają, dlaczego, jak to się robi, że jesteś taki optymistyczny? Ja mówię, nie jestem optymistą, ja się budzę rano, ja mam ochotę zabić cały świat. Ale optymistycznie się drę.
Życie masz jak z bajki?
Tak, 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 bajka.
Księżniczka Disneya?
Wszystkie, słuchaj. Chciałem być w dzieciństwie księżniczką, naprawdę.
To Pocahontas czy Kopciuszek?
Wolę być Pocahontas.
Gra o tron czy moda na sukces?
Tara, pa, para, pa, pa. Nie obejrzałem ani jednego odcinka Gry o Tron.
I wszystkie mody na sukces.
Oglądałem Modę na sukces. Uwielbiałem, słuchaj, Brooke, Ridge'a, tego starego pana, tą panią z białymi włosami. Ludzie, no.
Przyjechałaś tu, żeby uwieść mojego syna, moje dziecko. To dorosły mężczyzna.
Darcie mordy czy darcie pierza?
Darcie mordy!
Ile było krasnoludków?
7.
Gdzie leży szczyt głupoty?
W naszym kraju, niestety.
Ile mebli jest w Ikei?
Jezus Maryjko.
Ja tylko łóżka, na łóżka patrzę.
Uważaj, nie spadnij ze schodów. To ile koralików jest w różańcu?
Boże, całe dzieciństwo chciałem być ministrantem, modliłem się. Byłem ministrantem nawet. Wow, 50! Jezus Maria, całe...
Piszesz książkę.
Zacząłem o życiu do życi.
O czym? To będzie nowela czy wielka powieść?
Powieść.
O miłości?
Trochę miłości.
Ale to nie będzie poradnik.
To będą takie moje porady.
Dla kogo będzie ta książka?
Dla każdego.
Będziesz na okładce?
No będę, kurde, bo no, te jednak uśmiechnięte twarze tych wszystkich motywatorów. Kup moją książkę. A, jestem taka zajebista. Rozerwę klatę i stanę i tam coś tam pobajeruję.
Jesteś narcyzem?
Ja się ukochałem, polubiłem się.
To jakbyś był kwiatem, to jakim byś był kwiatem?
Różą, bo ma dużo płatków.
A jakbyś był zwierzakiem, to jakim?
Jakimś takim <laughs> takim kotowym.
A jakbyś miał być samochodem, to jakim?
Mogę być nawet Fiatem.
Fiatem?
A mogę sobie być.
Multiplą?
<laughs> Lubię delfiny, więc mogę być multiplą.
Ile kolców ma jeż?
Milion.
Ile piasku jest w Egipcie?
Wystarczająco, żeby wchodził w dupę.
Dlaczego trenujesz tylko dziewczyny?
Nie trenuję tylko dziewczyn.
Forma czy norma?
Trzeba być w normie, żeby być w formie.
Jeśli są poziomki, to dlaczego nie ma pionówek?
Bo ja bym nie zmieścił takiej do buzi.
Masz kompleksy?
Dużo.
Ile?
Na pierwszy rzut oka ze 3.
Dlaczego właściwie?
Spójrz na mnie, mam 1,60 m wzrostu. Pierwsze, co ludzie mówią, jak mnie widzą, o kurwa, ty jesteś mały. Uśmiecham się do swoich kompleksów. Mówię, o cześć, cześć mały. I nie mówić nie, nie mam kompleksów, mam tyle dystansu do siebie, kurwa, jestem karłem, ludzie patrzą na mnie z góry.
Dlaczego pałac jest kultury?
Zawsze był bardzo kulturalny i dlatego jest Pałac Kultury.
Matka Boska w tęczy też kulturalnie została przywitana w kraju, nie?
Na szaro wszystko pomalujcie, Matkę Boską też.
A ciebie to nie obraża?
Obraża mnie to, że...
Obraża cię tęcza na matce?
Nie! Absolutnie mnie nie obraża tęcza. Obraża mnie to, że ktoś mi po prostu próbuje gadać jakieś głupoty. Moja Matka Boska jest w ogóle we wszystkich kwiatkach jest, w tęczy sobie jest i mój Bóg tak samo.
Karta pacjenta czy karta LGBT?
Karta pacjenta musi być i karta LGBT też musi być.
Plan czy spontan?
Tutaj mi się włosy rozdupcyły. O. Spontan. Nie! Wolę sobie zaplanować. Ostatnio bardzo dużo rzeczy muszę niestety planować w swoim życiu, ponieważ no, jestem takim <laughs> człowiekiem biznesu.
Co wpisujesz w rubryce zawód?
Ja nie mam żadnego zawodu, słuchaj, ja zrobiłem maturę, nawet studiów nie mam.
A z czego zdawałeś?
Polskiego, wiedzy o społeczeństwie, angielskiego.
Super, to lecimy z WOS-u. Ile posłów jest w Sejmie?
Siadaj, kurduplu. No rzeczywiście jestem niewysokiego wzrostu, ale są tu niżsi.
No przecież zdałeś! Ilu senatorów jest w Senacie?
I tak wszyscy są źli.
Co to jest konwent seniorów?
Bardzo mi się to nie podoba, co oni robią.
Ile lasek marszałkowskich stoi w Sejmie?
Każdą bym wsadził im po prostu w dupę, żeby się nauczyli po prostu tego, żeby szanować nas, ludzi, obywateli zwykłych w tym kraju.
Kto ma inicjatywę ustawodawczą w Polsce?
Nikt nie ma tej usprawozdawczej.
W tym momencie. Jestem oburzony.
Czym?
No tym, co się dzieje po prostu.
Ja jestem oburzony, że masz maturę z WOS-u.
Jestem influencerem dzisiaj, <laughs> mój drogi. Ty mnie zapytaj, słuchaj, ile ludzi ogląda moje Instastory dziennie? 100 tysięcy. Maturę mogę z Instagrama pisać.
Podstawy z podstawówki. Ile trwa kadencja prezydenta?
4 lata.
5.
Ja bym mu skrócił.
Ja się uczę w samochodzie, kiedy jadę, ja się uczę w samolocie, kiedy lecę. Ja się cały czas czegoś uczę.
Nie udaje ci się, robisz po prostu manianę. Dziękujemy, do widzenia, panie prezydencie.
Brawo, brawo, bravissimo.
Pasek do spodni nosisz?
Nie lubię paska do spodni.
A ile masz w pasie?
Mniej mam ostatnio po tańcach.
Ile masz w klacie?
No, sporo. Rozmiar dla mnie nie ma znaczenia.
Wszyscy tak mówią, a potem się okazuje, pff,
Nie, no ma znaczenie, nie, znaczy, wiesz, ma znaczenie, aczkolwiek no nie mierzę, wiesz.
ile mleka daje krowa.
Ja se doiłem z cycka, jak byłem dzieckiem, kładłem się pod krowę i se normalnie doiłem, słuchaj, z cycka krowie mleczko.
A czy jeszcze pod jakieś zwierzęta się kładłeś?
Nie, oj, pod kozę dzieckiem.
Po co?
No bo też chciałem prosto, no bo to było takie przyjemne, no.
Miasto czy wieś?
Wieś!
Oglądasz Trudne sprawy? Każdy ogląda!
<laughs> Każdy ogląda, no.
Kosmici istnieją.
Na pewno.
Kiedy przylecą?
Już tu są.
Po co?
To idzie wszystko ku końcu.
Jesteś eko?
Tak!
Ile kalorii ma pączek?
600 chyba.
Jesteś dzisiaj po treningu?
Bardzo szybkim takim.
A to znaczy, że nie poćwiczymy?
A możemy trochę poćwiczyć?
Przypadkiem masz ze sobą dres.
O, i przypadkiem mam ze sobą dres. O.
Idziemy się przebrać.
Zrobimy trening. No, zrobimy.
W jakim outficie ty się czujesz najlepiej?
Wolę być ubrany niż przebrany.
Masz dobry gust?
Taki wsiurski trochę.
A ile ty miałeś lat, jak zacząłeś ćwiczyć?
Miałem 18. Polubiłeś to?
Tak, lubię to.
Zmotywowałem cię? Jest! Wiedziałem, że kurwa, to jednak motywuje świat.
Czy ty kiedykolwiek byłeś zakładnikiem swoich ćwiczeń?
Dzisiaj jak patrzę na te zdjęcia, gdzie po prostu zacząłem być przerośnięty i generalnie wyglądałem tak, no to stwierdziłem, że
Używasz filtrów na Instagramie?
Czasami delikatnie podciągam, aczkolwiek ja nie lubię fałszu. Pokazuję, jak jest. Czas wrócić do formy. Za chwilę będę prowadził taki duży, duży, duży trening. 3000 w zeszłym roku było. W tym roku mam nadzieję będzie więcej. Szykuję swoje treningi do mojego qczaj Fitness i muszę być w formie.
Ile pompek zrobisz?
50? Dobra, chodź na szwedzkie pompki. Dla mnie takim największym rywalem byłem ja sam.
Teraz robisz szwedzkie pompki.
Tak.
Wymyślono je w Szwecji.
Tak.
A jak się nazywał ten Szwed?
Szwed je wymyślił. Szwed Ichlemban Ikon.
Ikea wymyślili Szwedzi.
Właśnie.
To ile mebli jest w Ikei?
Z 500, no.
Słuchasz disco polo?
Słucham, lubię. Amerykanie mają country, my mamy polo.
Co najbardziej lubisz z disco polo?
Przez te bary i bice i trice dowalone.
Często mówisz na ulicy, masz jakiś problem?
Wyobrażasz sobie mnie podchodzącego i czy masz jakiś problem? Masz jakiś problem?
A ty, synek, masz? Kochasz zwierzęta?
Nie, kocham zwierzątka. Malutka koteczki.
To wieprzowina czy wołowina?
Wołowina. I miałem świnkę Franka i ją zadupcyli, słuchaj. Normalnie Franka czuła, że szła na rzeź.
A to była morska świnka?
Nieprawdziwa. A możesz mnie dalej w ogóle pytać. Ja mogę robić, słuchaj, ja mam, słuchaj, rozdwojenie jaźni.
Kto ci ostatnio podpadł?
Bardzo dużo mi ludzi ostatnio podpada.
Często się kłócisz?
Szybko się kłócę i szybko się godzę.
Kłócisz się sam ze sobą?
Kłócę się sam ze sobą.
A jaki masz najlepszy sposób na pogodzenie się?
Jaki? <laughs> No wiesz, no.
Seks. Jak to działa?
Seks jak działa?
Jak to działa, że to działa?
Ciśnienie jednak zbiera w jądrach i jak to ciśnienie zejdzie, to od razu jest już lepiej.
Rozładować trzeba.
No.
Dlaczego czas płynie?
Bo nie stoi.
Rolki czy łyżwy?
Rolki.
Ciągnik czy traktor?
Ciągnij.
Jak długi jest wymiar sprawiedliwości?
Wymiar sprawiedliwości krótki.
Tak. Ile waży słoń?
Stonę.
Po co słoniu trąba?
Żeby mógł zrywać sobie trawę, wkładać do trąby.
Po co mu takie duże uszy?
<laughs> Oglądałem program przyrodniczy, czytała Krystyna Czubówna.
Wychowując dzikie zwierzę, warto przestudiować jego naturalne zachowania w buszu.
I słuchaj, po to, żeby się wachlował, bo jak idzie bardzo długo, to musi się powachlować, bo jest mu ciepło.
Ty robisz co, jak jest ci ciepło?
Boże, jest mi non stop ciepło. Zazwyczaj wtedy albo idę, lodami się obkładam, albo <laughs> wodą się obkładam, bądź zażywam mroźnej kąpieli.
Podróż życia za tobą czy przed tobą?
Przede mną.
A gdybyś musiał wyprowadzić się z Polski, to gdzie byś mieszkał?
Ja już w ogóle nawet tutaj był taki moment, że się chciałem wyprowadzić, wszystko mnie wkurwiało. I złapałem za telefon, zacząłem mówić do tego telefonu, potem przeczytałem pełno takich komentarzy, co za człowiek, co za pedał. I powiem ci, zostałem w tym kraju, jest mi tu bardzo dobrze.
Idziemy na schodki?
Idziemy na schodki.
Lepiej być pięknym czy bogatym?
Ja mogę być piękny i bogaty.
Po jakim czasie na siłowni widać efekty?
Już po miesiącu zobaczysz efekty. Chciałem coś jeszcze powiedzieć i pozdrowić, słuchaj, wszystkich tych, którzy qczaj, ty pedale, qczaj, ty pedale.
Pięknie to połączyć, tak, proszę.
Chciałem ino pozdrowić, no. I wszystkich, którzy mnie tak wyzywali w dzieciństwie. Całe się to dzieciństwo za mną ciągnęło.
Już cię to nie rusza?
Nie rusza mnie to, bo to nie jest w ogóle wtedy, no Wtedy mnie to ruszało, no bo byłem dzieciakiem i dlatego chciałem powiedzieć wszystkim dzieciom, które mnie w tym momencie oglądają i siedzą na małych wsiach i są w małych miejscowościach i mają generalnie problem z tym, że słyszą za swoimi plecami, że są pedałami, żeby nie pomyśleli sobie o tym, żeby cokolwiek chcieli sobie zrobić, bo ja będąc takim nastolatkiem, mając 13, 12, 14 lat, chciałem sobie coś zrobić.
A wtedy cię ruszało?
Jeżeli oglądasz to teraz, a masz taki problem w szkole, że ktoś cię wyzywa, to chciałem ci tylko powiedzieć, że ja w tym momencie jestem w momencie swojego życia, odsunąłem tych wszystkich parszywych ludzi ze swojej drogi. Rób to, co robisz i idź i pokaż tym wszystkim, że coś w życiu osiągniesz. Trzymam za ciebie kciuki.
Po treningu przyszliśmy na lody.
One się roztapiają, to pchasz dalej.
Ale wiesz, że my to puścimy.
Napuszczajcie! Można jak najbardziej, oczywiście nie kilogramami,
Kolorami czy smakami?
smakami. Waniliowe. Jezu, ile truskawek! Nie, albo pistacjowe. Karmel z solą. Weź te takie, żebym ja nie miał tych, co ty masz, a ja ten i se poliżemy.
Dobra. Umiesz gotować?
Umiem.
Popisowe danie?
Makarony.
Sól czy pieprz?
Uwielbiam na pieprzone dużo.
Ile bierzesz na klatę?
Brałem na tak kosetki, tyle nie wziął, bo już nie jestem na sterydach.
Brałeś sterydy?
Nie! Powiedziałem, czy pomyślałem, powiedziałem, czy pomyślałem.
Powiedziałeś.
W Polsce nikt nie bierze sterydów, wszyscy są na czysto, wszyscy są po prostu na płatkach owsianych, na owsiance i na bananach. No oczywiście, że brałem. Muszę to doprowadzić wszystko, całą moją hormonalną gospodarkę do równowagi. Ale jest spoko.
Ale to nie jest zabronione.
Oczywiście, że jest zabronione, ale dużo rzeczy jest zabronionych, a wszyscy to robią.
Dobra zmiana czy czas na zmianę?
O Boże. Kochani, czas na zmianę. Zróbmy to.
Dokąd tupta nocą jeż?
Zawsze się zastanawiam, gdzie on idzie.
Dlaczego ćma leci do światła?
Czuję klimat.
Mamy to!
Boże, ale się cieszę, to było tak piękne! Było milion pytań? Nie wierzę.
Tak, jak ci się podobało?
To było Otworzyłem się bardzo, serce całe otworzyłem.
I tym sposobem dowiedzieliście się miliona rzeczy o Qczaju. Podobało się? Super! Dajcie łapkę w górę, podajcie dalej. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Miliona Pytań.